Cześć, z tej strony Pudi Ninja. Klocki LEGO są uwielbiane tak bardzo, przez tak bardzo dużą społeczność, ponieważ można z nich zbudować to, co tylko przyjdzie nam na myśl. A niektórzy do tego budowania mają ogromny dar. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 10 najlepszych i jednych z najbardziej popularnych budowli, które zostały stworzone i zamieszczone przez fanów na stronie LEGO Ideas. Zapraszam do oglądania. Pierwsza budowla została stworzona przez Bricky Brick, użytkownika, który na swoim koncie ma naprawdę mnóstwo konstrukcji. Jedną z nich jest The Train Station Stuttgart. Na stronie LEGO Ideas zebrała już ponad 9800 głosów, więc już niedużo brakuje do tego, aby firma LEGO przejrzała ten zestaw. Stacja jest całkiem sporych rozmiarów. W przedniej części znajdziemy duży zegar, na którego poziomie znajdują się także balkoniki ze stolikami. Główny budynek jest w większości przeszklony, a na samym szczycie znajduje się ogromna, szklana kopuła. Główną atrakcją konstrukcji jest miejsce, w które przyjeżdżają wszystkie pociągi. Mamy tam dwie linie torów, po których mogą poruszać się pociągi. O wystrój wnętrza Bricky Brick także zadbał. W środku znajdują się chociażby ławki czy automat. To, co zrobiło na mnie ogromne wrażenie, to rozkładany most, który pozwala niepełnosprawnym na przejechanie na drugą stronę. W końcu ciężko byłoby im wyjść po schodach. Drugą budowlą jest Brick and Blooms. Jej autorem jest użytkownik o nazwie Bricket 1980. Liczba wspierających ten pomysł na LEGO Ideas zbliża się ku 9000. Budowla przedstawia naprawdę uroczą, porośniętą pięknymi zielonymi i tętniącymi życiem roślinami, które nadają całego klimatu. Za budynkiem znajdują się także schody, po których minifigurki mogą wyjść na piętro budynku. Nie zabrakło tam też małego ogródka. Jak możecie zauważyć na tej ilustracji, cała kamienica została zbudowana w taki sposób, abyśmy łatwo mogli zdejmować poszczególne poziomy budynku, żeby uprzyjemnić nam zabawę. A jeśli będziecie mieli ochotę na ciastko lub kawę, to możecie udać się do kawiarni. W zestawie oprócz głównego budynku znajdziemy też mały wózek z kwiatami. The Great Fishing Boat to już trzecia budowla, którą chcę Wam dzisiaj pokazać. Została stworzona przez Eduardo Clo, a na chwilę obecną posiada ponad 8700 głosów na LEGO Ideas. Jest to potężna łódź rybaków i patrząc na nią ja naprawdę odczułem taki rybacki klimat. Wszystko zapewne przez kolory, z których skorzystał autor i po części pewnie też dzięki tym minifigurkom w charakterystycznych pomarańczowych strojach. Każde, nawet najmniejsze miejsce na łodzi zostało bardzo dobrze i przede wszystkim ładnie zagospodarowane.
Eduardo Klo pokusił się nawet o dodanie małego pontonu, który zaczepiony został na linię do łodzi, tak aby rybacy w każdej chwili mogli z niego skorzystać. Coraline's Pink Palace Apartments. Aktualnie 8,5 tysiąca głosów na stronie LEGO Ideas zebrał Chwachtman, autor tej budowli. Bardzo podoba mi się kolorystyka tej konstrukcji. Ten pudrowy róż w połączeniu z białym wygląda świetnie. Na przodzie zamocowana została nawet wieża, jak dla prawdziwej księżniczki. Na zewnątrz znajdują się także schody, po których dostać możemy się na najwyższe piętro. Budowla w bardzo łatwy sposób się rozkłada, dzięki czemu umożliwia nam szybki dostęp do każdego z pomieszczeń. A co za tym idzie, komfortową zabawę. W środku zauważyć możemy takie pokoje jak sypialnia, pokój główny, nawet z kominkiem, pokój z fortepianem, kuchnię i jeszcze kilka innych. Jako piątą fanowską budowlę przedstawiam Wam zestaw pod tytułem LEGO Hero Quest, stworzony przez King Glorious Squirrel. Na chwilę obecną ten projekt został wsparty przez 7600 osób. Różni się on nieco od pozostałych budowli, które przedstawiam Wam w dzisiejszym materiale. Jest to bowiem gra planszowa, z naprawdę wielką ilością szczegółów. Cała budowla i zamysł na grę jest oparty na kultowej grze planszowej o takim samym tytule, czyli Hero Quest. Jeśli chcecie przeczytać jej zasady, wystarczy, że wpiszecie nazwę gry w Google. Autor zadbał o każdy najmniejszy szczegół. Mnóstwo kostek, jakieś akcesoria do pomieszczeń oraz minifigurek. Minifigurek, które w tym przypadku odgrywają rolę pionków. Zestaw zawiera także potężną planszę stworzoną z ogromnej ilości zwykłych oraz śliskich deseczek. Spodobała mi się głównie ze względu na to, jak bardzo dużo możliwości kreacji nam daje. No i na duży plus, to gra planszowa z LEGO, a takowych od dawna nie uświadczyliśmy. Hot Dog Truck, jeden z moich ulubieńców tego odcinka, został złożony przez Xinwei Chi, a aktualnie na LEGO Ideas zebrał już 7600 głosów poparcia. Van, w którym znajduje się cała kuchnia, został zbudowany w bardzo prosty i zarazem fajny sposób. Z tyłu znajdziemy jakieś roślinki oraz drzwi, którymi możemy dostać się do środka. Z przodu znajdziemy dwa miejsca siedzące, a wnętrze zostało bardzo dobrze wyposażone i nie brakuje w nim żadnego przyrządu kuchennego. Jest tam nawet kasa. Bardzo fajną funkcją tego trucka jest to, że wielkie logo Hot Dog możemy zamocować w dwóch miejscach i to w bardzo prosty sposób, ponieważ trzyma się ono tylko na jednym klocku. Podczas podróży może być on zamontowany na ściance, a podczas sprzedaży hot dogów na górze.
The Car Wash. Druga już w dzisiejszym odcinku budowla, której autorem jest Bricky Brick. Na chwilę obecną osób wspierających jest ponad 5,5 tysiąca. Bardzo podoba mi się nietypowy styl, w którym została skonstruowana ta budowla. Wszystko w takich muzycznych klimatach. Tak jak możecie to zobaczyć, patrząc chociażby na ogromną gitarę z przodu budynku. Samochód bardzo klasyczny i zarazem piękny. Oprócz głównego elementu, jakim jest myjnia, znajdziemy też w środku muzyczny kącik z całkiem pokaźną kolekcją płyt. Do tego zestawu według mnie przekonuje też dość niestandardowy kształt budynku. Nie jest to zwykły kwadratowy zakład, lecz nieregularna konstrukcja z myjnią i sklepem muzycznym. Temple of Hermit. Autorem tej budowli jest Brickfornia, któremu udało się już zebrać niecałe 5000 wspierających. Cała świątynia jest zbudowana w japońskim klimacie. Fanom Ninjago na pewno troszkę zaleci tutaj tymi wszystkimi świątyniami z serialu. Posiada 3 główne poziomy, przy czym wysoka wieża dzieli się na 5 pięter. Każde z nich symbolizuje inny żywioł, oprócz tego najwyższego. Są to kolejno ziemia, woda, ogień, wiatr. Na samej górze znajduje się pomieszczenie o nazwie Niebo. Wszystko zostało bardzo ładnie przystrojone. Mega podobają mi się te dachy, a raczej sposób, w jaki zostały wykonane. Nie zabrakło tam też typowych dla Japonii parasolek czy lampionów. Fajnym ruchomym elementem jest chociażby dach, który z łatwością możemy podnosić, ale lepiej tego nie róbcie, bo skrywają się pod nim myszy i koty, które je zjadają. Obok znajdziemy też piękne, porośnięte różowymi kwiatami drzewo. Cały zestaw zawiera 3 minifigurki: mistrza, samuraja i ucznia. Przed ostatnią już budowlą w dzisiejszym zestawieniu jest zbudowany w stylu klasycznego LEGO Space zestaw Anniversary Set 40 Years. Autorem tej konstrukcji jest Thomas W., a do tej pory jego budowlę wspiera 4,5 tysiąca osób. Główna stacja wydaje się być naprawdę sporych rozmiarów i z zewnątrz prezentuje się całkiem ciekawie. Ale na wnętrze też nie możemy narzekać, bo zostało perfekcyjnie dopracowane. Jest miejsce na pojazdy, a także na główny kokpit sterowania, do którego możemy dostać się wyjeżdżając na górę windą. Spójrzcie tylko na tę fotografię, która ukazuje, jak dużo pojazdów i minifigurek zostało zastosowane w tym zestawie. Kto by nie chciał takiej kolekcji? Naprawdę ładny zestaw, głównie ze względu na urok, który rzuca poprzez styl klasycznego LEGO Space.
I ostatnia już w dzisiejszym zestawieniu budowla, którą chciałbym Wam przedstawić, to Tyranno Cow. Ogromna zmutowana krowa. Jej autorem jest Job 1172. Spodobała się ona ponad 4000 użytkowników na stronie LEGO Ideas. Potężna krowa posiada mnóstwo ruchomych elementów, takich jak chociażby przednie i tylnie nogi, głowa, paszcza czy też ogon. Została zbudowana na podobieństwo dinozaura, jakim jest T-Rex. Musicie przyznać, że rzeczywiście go przypomina. Ale oprócz głównej atrakcji w zestawie dostajemy też przerażonego farmera, jego malutki traktor, kurczaka i wiadro z mlekiem. Ewidentnie coś poszło nie tak podczas dojenia krowy. To już wszystko, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Jeśli Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę oraz subskrypcji. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która z tych budowli podobała Wam się najbardziej. Trzymajcie się, do zobaczenia.